Trudne wyzwania, trudne i skomplikowane jednostki dzisiaj są przyszłością zakładu naszego. Dzięki tym projektom funkcjonujemy, jesteśmy konkurencyjni. Projekty takie jak Thor, Innovation czy Vidar są jednostkami prototypowymi. Tak samo te, które dowożą karmę na farmę hodowli łososia, są też prototypami. Jeżeli chodzi o tego typu jednostki, mowa jest oczywiście o dwóch następnych, ale to jest chyba kwestia przełomu roku. No i oczywiście rozmawiamy o jednostkach dostawiania wież wiatrowych, jak również pracujemy nad jednostką, która będzie stawiała na morzu przęsła mostu między Madagaskarem a wyspami, powiedzmy, w tym rejonie. Także to są jednostki trudne, skomplikowane, z dużym udźwigowieniem i systemem D P dwa, czyli ustawianie jednostki dokładnie na, w określonym miejscu.
Our company is very Polish friendly. We have been uh, uh, cooperation uh, with Polish companies for almost twenty years, and we even have uh, in our company uh, about fifteen Polish uh, seamen employed. And uh, but it's the first time we are in Poland building uh, what we call turnkey. Normally we have ordered uh, the, the steel construction from Poland and we outfit it in Norway. This time we, we do everything in Poland and we are very satisfied with, with CRIST.
Pan Ove Wilnes nie jest nowicjuszem na rynku nie tylko budowy okrętów. Swoją karierę rozpoczynał jako broker okrętowy. Tym niemniej, mając otwarty umysł, wpadł na genialny pomysł tego systemu silo to silo delivery. Faktycznie jest to typowo innowacyjna rzecz dla tego typu jednostek. I w tej chwili rozmawiamy o następnych, które będą nosiły na sobie trochę więcej innowacji, ponieważ w trakcie budowy doszliśmy wspólnie do wniosku, że można by pewne rzeczy ulepszyć. Także oczekujemy na następne, już bardziej konkretne rozmowy w zakresie techniki, jak również przygotowania kontraktu do realizacji. Niezależnie od jednostek, które w tej chwili wykonujemy, rozmawiamy na temat dwóch potężnych kontraktów. Postaramy się gdzieś na przełomie października, listopada podać bliższe szczegóły, bo myślimy, że do końca listopada pewne kontrakty powinny zostać podpisane.